Hallo, diesmal ein deutsches Thema, to znaczy ordoliberalizm i społeczna gospodarka rynkowa. One się troszkę są przeplatają nie do końca, najbardziej przeplatają w ten sposób, że jakby no były w R F N powojennym mocno ruszyły oba. Ordoliberalizm, jak sama nazwa wskazuje, jest takim uporządkowanym liberalizmem, a liberalizm jest tu rozumiany błędnie częściowo, ale tylko częściowo, jako wolny rynek. I ordoliberalizm jest dążeniem do optymalizacji wolnego rynku. To znaczy ordoliberalizm jest związany z tym, że um, uważa się, że można, to, to, to są różni planiści gospodarczy, to, są, to czerpie z tradycji zarówno hanzeatyckich, jak i z tradycji policystycznych, o których mówiłem, policystyka niemieckich, gdzie zakłada się, że wolny rynek jest fajny, ale należy do niego podejść bardziej naukowo, można tak powiedzieć. Jeśli nie urzędniczo-naukowo, to znaczy, że jaki chcemy osiągnąć jako państwo też lub region jakiś tam status i w związku z tym regulacje rynkowe powinny być takie, żeby na przykład nie było jednego lichego monopolisty, tylko jakieś trochę lepsze urządzenia, żeby państwo nie przeszkadzało, tylko pomagało, ale nie pomagało tylko jednemu, ale wszystkim, którzy mają odpowiedni potencjał i tak dalej, i tak dalej. Także to jest bardzo dużo planowania ekonomicznego, ale mniej niż we Francji, bo tradycja francuska jest, to jest dyrygizm i o tym za chwilę. Dyrygizm i mam francuskie ideologie, czyli dyrygizm i laicyzm omówię odwrotnie, są zupełnie innych dziedzin, ale tutaj mamy niemieckie ideologie powojenne, a tam będą francuskie. Więc tak, te, więc to już wiemy, co to jest ten ordoliberalizm, to jest takie podejście naukowe, takie laboratorium ekonomiczne, można powiedzieć, tylko oczywiście z wszystkimi ograniczeniami wynikającymi z tymi, że ekonomia nie jest w pełni nauką, a nawet daleko i do tej nauką ścisłą, no ale pewne empiryczne obserwacje możemy poczynić i zobaczyć, co można tam wyregulować. Społeczna gospodarka rynkowa jest właściwie takim, można powiedzieć, no jest to może takie trochę odważne stwierdzenie z mojej strony, ale trochę taką regionalną wersją tego samego. Znaczy raz, że, ordolibera-, że społeczna gospodarka rynkowa wywodzi się częściowo ze społecznej nauki Kościoła, jest taka chadecka w stylu, to nie jest przypadek, no bo to Adenauer i Chadecja, prawda, to wszystko konstruowali, ale de facto bardziej niż do tych zasad na zasadzie, że jeśli już jakikolwiek liberalizm, to niech będzie ekonomiczny, czyli ten taki, że wolność forsy, ale broń Boże, żeby tam jakieś L G B T, <laughs> tak?
Także to też, ale to też, ale w większym stopniu to jest związane z tym, że w społecznej gospodarce rynkowej mamy interesariuszy, którzy są prawie równie ważni jak inwestorzy i akcjonariusze. To znaczy, że lokalna fabryka ma być rozwijana zgodnie z potrzebami lokalnej społeczności. Czyli między innymi dzięki temu, że bardzo mocno ta społeczna gospodarka rynkowa, ta szkoła erfurcka tak zwana, się wgryzła w niemieckie podglebie myślenia o polityce, Niemcy uniknęły outsourcingowej, tej, tej, tej dysenterii outsourcingu. To znaczy, że cała ekonomia poszła sobie w cholerę do jakiegoś tam Chin, czy innego Wietnamu, czy, czy Indonezji, gdzie się taniej produkuje, a pracownik niemiecki no to albo coś tam klika tylko przy komputerze, albo na bezrobociu. Tak? No, no nie ma tego w Niemczech właśnie dlatego, że jest tam społeczna gospodarka rynkowa. Jest ona zalecana generalnie jako alternatywa wobec neoliberalizmu i innych libertariańskich, bardziej z ducha tendencji darwinizmu społecznego i ekonomicznego. To nie znaczy, że to ma same tylko zalety, ale chyba jest modelem preferowanym jednak mimo wszystko. W Polsce się za czasów P O mówiło, że się realizuje społeczną gospodarkę rynkową. Zapisu się dopiero zaczyna ją troszeczkę realizować. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie idzie tak sobie. Czym jestem zawiedziony jako wyborca PiSu, ale i tak nie mam alternatywy na razie, bo inne partie po prostu uprawiają zdradę na rzecz Brukseli. Po prostu <laughs> tak to należy na to patrzeć.